Dziś przedstawię wam 10 ciekawostek o MSP, o których pewnie słyszałeś XD, ale obejrzyj filmik, bo długo montowałam, zapraszam do oglądania. 1. Oto i Klos, założyciel MSP, nie da go się wyszukać na polskim MSP chyba, a zaraz pokażę wam jego zdjęcie w realu. Oto i on. Na MSP czasami zdjęcia animacji się bagują, to pierwsze zdjęcie to znalazłam w Google, a to drugie na moim koncie. MSP istniała kiedyś Samantha Extra, krążą plotki, że Pixie ją szakowała, bo chciała być jedyną moderatorką i usunęła jej konto, a jej główne ciuchy sobie przesłała z Samantą, dało się pisać i a z Pixie nic. Tak samo było z samym Extra. Na MSP istnieją zakazane i usunięte animacje, zostały usunięte z powodu rzeczy, które były dla dorosłych, na przykład strzelanie z pistoletów, siekiera, nóż we krwi i też środkowy palec i kilka innych, a oto i ona. Na MSP jest coś takiego jak Noc Hakerów, w każdy czwartek w tym dniu hakerzy się spotykają i chodzą po chatroomach i hakują, często są spotykane podróbki i dzieci, a czasami są też ogrinały, więc dlatego w czwartek od na przykład godziny 8 ubrać się w strój hakera. MSP są unikaty, są one bardzo cenne jak zakazane animacje i unikatowe tła i rzeczy, gracze chcą je mieć, dlatego moderatorzy stworzyli coś takiego jak tydzień unikatów, a oto kilka unikatów. Kiedyś MSP wyglądało zupełnie inaczej, tło logowania było inne i w ogóle było to albo Old MSP albo Beta, to było pierwsze MSP, a potem MSP się zmieniało, tak to mniej więcej wyglądało. Na MSP był kiedyś Super VIP, a nie było Star VIP, a tak on wyglądał. MSP obecnie chyba najwyższym levelem jest 101, posiada go JUNA 13, polska użytkowniczka i kilka zagranicznych. Na MSP były kiedyś takie zwierzaczki, moim zdaniem są one słodsze od tych teraźniejszych. Na MSP były kiedyś roślinki, które dawało się do pokoju i podlewało, szkoda, że moderatorzy je usunęli.
Na beta MSP był dzień, w którym można było kręcić kołem tyle, ile dusza zapragnie, gracze mogli wtedy zebrać niezłe sumki, hehe. Na MSP była kiedyś możliwość dokupienia Starcoins, której teraz nie ma, można teraz kupić pakiet. Jeszcze pozdrowić idealną Olę za to, że napisała jako jedyna hej XD. Zapraszam do zapraszania mnie na MSP z Black Cat serduszko, więc to tyle, papa, a i za 10 like będzie następny Odyssey z ciekawostek, do zobaczenia.